Dzisiaj krótka pogadanka o tym, co robić z łopatkami w trakcie treningu na chwytotablicy. A to dlatego, że na internecie pojawiają się takie troszkę nieścisłości, które warto wytłumaczyć, rozwikłać, jak jest naprawdę. Tą nieścisłością, taką podstawową, którą widuję niestety do teraz, jest sugestia, że łopatki w czasie zwisu na chwytotablicy należy ściągać do siebie, ściągać do kręgosłupa. Więc zanim powiem, dlaczego to jest zła rada, to powiem najpierw o tych ruchach łopatek, jakie są i trochę do czego służą. Po pierwsze, mamy właśnie wspomniane ściąganie do kręgosłupa czy ściąganie do siebie i to jest tak zwana retrakcja łopatek. Mamy protrakcję, czyli odwrotność, czyli wysuwanie jakby łopatek na boki, odsuwanie ich od siebie i one troszeczkę idą na, na boki do przodu. Mamy oczywiście elewację, czyli podniesienie łopatek i mamy depresję. Oprócz tego mamy jeszcze rotację łopatek i mamy od biedy, można powiedzieć, że jeszcze mamy takie pochylenie łopatki. I teraz ja rozumiem chyba, skąd się wzięła ta sugestia, żeby łopatki ściągać do siebie. Otóż jak stoimy i się garbimy, no to najlepszym sposobem, żeby się nie garbić, jest ściągnięcie łopatek do siebie, czyli zrobienie takiej większej retrakcji. No i być może ktoś wpadł na pomysł, że skoro wiszenie z pogarbionym nie jest dobrym pomysłem, no to trzeba się nie garbić, czyli ściągać te łopatki do siebie podczas zwisu. Tylko że to jest właściwie niemożliwe do zrobienia. Retrakcję, jeżeli chodzi o jakieś ruchy ćwiczenia, wykonujemy na przykład w pompkach, czyli gdy ramiona idą na boki, nie do góry, albo w wiosłowaniu, czyli też ramię idzie gdzieś tam na bok, może nawet trochę w dół. Natomiast jeżeli podnosimy ramię do góry, to przede wszystkim musimy zrobić rotację łopatki, ona się musi obrócić, żeby ustawić staw w odpowiednim, w odpowiedniej pozycji, pod kątem. No i takiej zrotowanej do góry łopatki nie powinniśmy absolutnie starać się przyciągnąć do kręgosłupa, nie ma, nie ma sensu, żeby to robić i właściwie jest to niewykonalne. Retrakcję jesteśmy w stanie zrobić, jak mamy ręce wzdłuż ciała, jak mamy ręce przed sobą, ale już nie jak zaczynamy ręce unosić do góry. To, co możemy wtedy zrobić, to ewentualnie możemy zrobić depresję łopatki. Czyli jeżeli już chcesz coś robić z łopatkami w czasie zwisów na chwytotablicy, to wyobraź sobie, że chcesz je schować do tylnych kieszeni spodni. I to tak po skosie, lewą łopatkę do prawej kieszeni, prawą łopatkę do lewej kieszeni. Natomiast jeżeli czujesz, że naprawdę coś tam trzeba robić z tą twoją pozycją łopatki szczególnego, to wyobraź sobie, że do czubka głowy masz przymocowaną nitkę i ta nitka próbuje cię wyciągnąć do góry. Czyli możesz pomyśleć, że jak wisisz z rękami na, u góry oczywiście, jak wisisz na chwytotablicy, to że twoja głowa chce urosnąć. I ten ruch takiego rośnięcia od razu zaktywizuje łopatki, mięśnie wokół łopatek, trosze, troszeczkę je ściągnie w dół, czyli nie retrakcję, tylko w dół i to będzie wystarczające. I tyle. Także nie staraj się przyciągać w czasie zwisania łopatek do siebie, nie rób retrakcji, to jest zbędne, a nawet może być dla barków niezbyt zdrowe. Dzięki, na razie to tyle.